Dobra, świat internetu, let's go. Duety youtuberów, w których jednemu nie wyszło.
Zapewne każdy z Was doskonale kojarzy słynne powiedzenie: co dwie głowy, to nie jedna. Jego unikalność sprawia, że sprawdza się ono niemalże na każdej płaszczyźnie, również tej internetowej. Nie sposób nie zauważyć, iż obecne trendy na platformie YouTube jasno wskazują na większe zainteresowanie widzów kanałami, na których przewija się kilka osób tworzących wspólnie content.
Ale szczerze to jedyna ta osoba, która miała jakiś taki duet, gdzie jednemu coś wyszło, a drugiemu nie, to jest właśnie ten patec, który jest na miniaturce, a nikt inny mi nie przychodzi do głowy za bardzo.
Dziś natomiast wspomnę jedynie o duetach youtuberów, w których tylko jeden rozwinął skrzydła na szeroką skalę, przewyższając tym samym drugiego.
O kurwa, no faktycznie. O Jezu.
Jakie były tego przyczyny oraz czy wpłynęło to w jakiś sposób na ich prywatną relację? O tym oraz o paru innych ciekawych kwestiach opowiem w dzisiejszym odcinku.
Ale old school.
JJ Joker i Gnomek.
Witam, ja jestem Gnomek.pl.
A ja JJ Joker i zapraszamy na kolejny odcinek Przygód z Minecraft.
Ja pierdolę. Ej, pamiętam, jak oglądałam tą taką przygodową wersję przygody z Minecraft. Pamiętam, że strasznie się bałam, jak wchodzili do tego takiego ciemnego zamku z jakimś chłopem, co był w środku.
Biało nostalgią, prawda?
Tak się bałam.
Myślę, że ten legendarny duet zapisał się w pamięci wielu internautów pamiętających stare, dobre czasy polskiego YouTube'a, gdzie dla twórców liczyła się tylko radość z nagrywania i dzielenie się rozgrywką. Przygody z Minecraft stały się symbolem oraz marką samą w sobie dla wszelakich let's playów z tej gry.
3,7 miliona.
Do dziś odnaleźć można stosunkowo świeże komentarze osób, które z przysłowiową łezką w oku wracają do oglądania przygód JJ Jokera oraz Gnomka.
Wow.
Co prawda panowie nie mieli wspólnego kanału,
Ej, oglądamy to.
jednakże prowadzona wspólnie przez nich seria jest warta umieszczenia w tym zestawieniu. Każdy odcinek drugiego sezonu przygód z Minecraft przekroczył barierę miliona wyświetleń.
Ja.
YouTuberzy doskonale uzupełniali się podczas odcinków, co było widoczne gołym okiem. Ponadto wydawać się mogło, iż ich relacja nie ogranicza się jedynie do wspólnego nagrywania filmików z gry, a wręcz kumplowania się prywatnie, co w dzisiejszych czasach nie zawsze się zdarza, zwłaszcza w ekipach YouTuberów, którzy stale o tym zapewniają. Z czasem jednak to właśnie JJ zaczął wypływać na
Z czasem jednak to JJ Joker dostał gorączki. Ja pierdolę, gdzie JJ by mógł być, gdyby nie dostał tej gorączki? Wyobrażacie to sobie?
głębsze wody internetu, stając się najbardziej rozpoznawalnym let's playerem na polskiej scenie gamingowej, podczas gdy Gnomek stopniowo osuwał się w cień, mimo że sam prowadził kanał na YouTube.
Gdzie on mógłby być?
W 2012 roku kanał JJ'a stał się drugim najpopularniejszym kanałem w Polsce, ustępując jedynie Niekrytemu Krytykowi, który swoją serią Przemyślenia Niekrytego Krytyka zbierał wówczas ogromne zasięgi.
Masakra.
W marcu tego samego roku
Ale jakiej kurwa gorączki, o co z tym chodzi? O Jezu, widzu, ty nie wiesz, ty nie wiesz. Stary! On dostał gorączki i przez to przestał nagrywać na YouTubie. Tam, gdzie CTSG, niewielu YouTuberom udało się przetrwać przez te lata. Albo tam, gdzie rok na przykład.
JJ Joker wrzucił sławny post, w którym pisze o chwilowej przerwie spowodowanej wysoką gorączką i kiepskim samopoczuciem. Gorączka Jokera stała się memem w polskim internecie, a sam bohater przepadł na ponad 3 lata. Obaj panowie pojawiali się razem na eventach gamingowych organizowanych w różnych miejscach w Polsce, gdzie bardzo często byli pytani o ponowne połączenie sił oraz, co ważniejsze, o powrót samego JJ'a.
No, byłam tu.
Ostatni materiał na kanale Gnomka opublikowany został w 2018 roku, a na chwilę obecną Gnomek uzbierał lekko ponad 29 tysięcy subskrypcji, co w porównaniu do
Ciekawe, czy w ogóle gnomek jeszcze żyje, co?
Jaya jest kiepskim wynikiem. Ponadto solowe materiały Gnomka z czasów jego popularności oraz występowanie na kanale JJ'a generowały maksymalnie kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń. Dziś niestety obaj panowie, a zwłaszcza JJ Joker, stracili swoje szanse na dalszy rozwój na YouTubie. Niemniej zapisali się oni na stałe w pamięci wielu widzów.
Co ja gadam? No co gadam? Gdzie jest gnomek?
A czy ty pamiętasz o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem? Do 100 tysięcy brakuje nam już bardzo niewiele, więc zostaw proszę suba, a my przechodzimy do kolejnego duetu. Podcast Szalony Tańcula. Na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, iż w głównej mierze skupię się na projekcie Szalony Tańcula oraz konsekwencjach dla obu panów związanych z jego rozwiązaniem.
Oho.
Słuchajcie, witamy was na naszym nowym kanale. Jak widzicie, nie ma tam jeszcze nic.
Jeszcze!
Ale właśnie w tym momencie tworzymy dla was treści.
Patrzcie, co tu się dzieje, patrzcie, co się dzieje, ile tu jest różnych sprzętów, ile tu jest sprzętów, ile tu jest szklanek z napojami. To jest po prostu się dzieje.
Profesjonal, wszystko jest profesjonal.
26 grudnia 2021 roku zostaje opublikowany pierwszy odcinek na kanale Szalony Tańcula.
To było tak dawno temu?
Cały koncept opierał się na luźnych dyskusjach Arkadiusza Tańculi oraz Szalonego Reportera dotyczących m.in. świata internetu oraz tematów freakfightowych. Był to pierwszy poważny krok w karierze Szalonego Reportera, który znacząco przyczynił się do zwiększenia jego rozpoznawalności. Cała koncepcja projektu powstała z inicjatywy Arka Tańculi, który poszukiwał współprowadzącego do rozmów. W tamtym czasie Szalony okazał się idealnym kandydatem. Co prawda nie był jeszcze na tyle rozpoznawalny, lecz jego osobowość i charyzma bardzo odpowiadały rodzajowi kontentu, jaki Tańcula chciał prezentować na kanale.
Ale on ma klawiaturę taką czystą.
Projekt Szalony Tańcula stopniowo się rozwijał, bardzo rzadko przebijając barierę paruset tysięcy wyświetleń. Wraz z kanałem coraz większy rozgłos zdobywał sam Szalony Reporter, którego nieskazitelna do tej pory renoma zaczęła podupadać ze względu na coraz liczniejsze odklejki oraz dramy wybuchające m.in. na konferencjach freakfightowych. Coraz bardziej kontrowersyjne ruchy w sieci ze strony Szalonego zaczęły odbijać się negatywnym feedbackiem na samego
Oho. Ale Tańcula tutaj dobrze wyglądał, a teraz?
Tańculę, którego z reporterem łączyło jedynie współprowadzenie kanału. Wszystko to miało miejsce przed kontrowersjami związanymi z Arkiem, to też nie był on przyzwyczajony do tak dużej ilości hejtu skierowanego w jego osobę.
W związku z tym cała ta sytuacja 1 stycznia 2023 roku duet opublikował materiał zatytułowany Koniec projektu Szalony Tańcula, na którym Arek Tańcula wprost powiedział o hejcie, który z czasem zaczął go coraz bardziej przerastać oraz o tym, że nie zgadza się z wieloma poglądami Szalonego, a mimo to są one mu wypominane.
Zaraz.
I są, i pieniądze się zgadzają i wszystko, no ale co no. Czasami pieniądze to nie wszystko. Człowiek woli spokój.
No.
Już sobie nagrabiłem federacji u siebie też przez ten program wiele razy, przecież wiesz, że tłumaczyłem za ciebie i tak dalej i w ogóle i po prostu, kurde no.
Arek przypisywał sobie bardzo wiele zasług, począwszy od wypromowania zarówno projektu, jak i Szalonego.
O Jezu. No.
Natomiast z zachowania reportera można było wywnioskować, że jest mu po prostu przykro z powodu zamknięcia dobrze prosperującego w jego opinii kanału.
Ja też, Michu.
Chwilę po opublikowaniu materiału w sekcji komentarzy wylało się konkretne wiadro pomyj skierowane w stronę Arka Tańculi, który w oczach widzów wyszedł na osobę
Ale i w ogóle te odpowiedzi ten szalonego reportera, nie?
interesowną i fałszywą, która ucieka z tonącego okrętu. Tańculi nie pomagał fakt, iż na każdy negatywny komentarz o nim odpowiadał Szalony, który dodatkowo podkręcał i tak już mocno oburzoną widownię. Obaj panowie odnieśli się do prawdziwych powodów zakończenia współpracy, z czego Szalony reporter wyszedł z całej sytuacji o niebo lepiej. Podczas gdy Arek w wywiadach negatywnie wypowiadał się o reporterze, obarczając go winą i podkreślając, że zależy mu tylko na zasięgach, to Szalony wydał kilkunastominutowy statement w materiale zatytułowanym jako Szalony reporter o Tańculi, który opublikowany został już na nowym kanale nazwanym Szalony Podcast.
Oho.
Reporter poniekąd poinformował widzów, że wraz z Arkiem nigdy nie byli przyjaciółmi, a jedynie współpracownikami. Podkreślił również, że nie ma zamiaru się ani przepychać, ani obrzucać przysłowiowym gównem.
Cześć, Pikastasz.
To była współpraca, to dla mnie było coś dużego, fajny był ten program i tyle. A to, co ewentualnie mieliśmy być, to mamy do siebie numer telefonu, mieszkamy niedaleko, jesteśmy grubo po 30, a nawet po 40.
Los ewidentnie uśmiechnął się do Szalonego, ponieważ jego kanał świetnie prosperuje do dziś, generując kilkukrotnie większe wyświetlenia niż Szalony Tańcula. Natomiast Aroj w tym czasie został wielokrotnie zmieszany z błotem i stał się postacią negatywną w polskim internecie, głównie za sprawą afery talerzykowej oraz dramą związaną z jego byłą partnerką. Ponadto kanał Arka na YouTube nie cieszy się specjalnie dużą popularnością, a wzrosty wyświetleń występują tylko wtedy, gdy Aroj jest w centrum jakiejś dramy. Całkiem niedawno, bo w lutym tego roku, na kanale Szalonego ukazał się materiał zatytułowany jako Tańcula Rozliczenie, gdzie głównym gościem był nie kto inny jak Arek.
O Jezu.
Słuchaj,
Czy nie wróci tego
Powrót.
ja nie ukrywam, że nie spotkałem drugiej takiej osoby, z którą tak łatwo mi się zawsze rozmawiało, z którą nie trzeba się było przygotowywać w ogóle.
formatu.
My siadaliśmy i po prostu gadaliśmy. Ja jestem fajny w wymyślaniu, ale ty jesteś gościem, który to wszystko, wiesz, trzymał w ryzach i spinał i wydzwaniał.
Pomysł był twój. Dopinał, no.
Za ile będziesz, za ile będziesz? Kurwa, po 16 razy, za ile będziesz, bo czekamy już, czekamy, lody, cała zamrażarka lodów. To było to dla mnie najchętniej przemawiało i tęsknię za tymi lodami też trochę.
Tak.
Podczas rozmowy Tańcula wręcz podlizywał się szalonemu, podkreślając, jak dobrze mu się z nim współpracowało i sugerując poniekąd wielki powrót szalonego Tańculi. Oczywiście wszyscy doskonale wiedzą, że jest to zwykły skok na kasę ze strony Arka i nic nie wskazuje na to, żebyśmy ponownie zobaczyli panów razem na tym kanale.
O Jezu. Ja to w ogóle nie wiedziałam nawet, że coś takiego było zrobionego.
Wszystko vlog. Myślę, że Jakuba Pateckiego, który szerszą rozpoznawalność w internecie zdobył dzięki projektowi Ekipa, nie muszę nikomu przedstawiać. Niewiele osób jednak wie, że Kuba przed udziałem w odcinkach Friza miał już doświadczenie jako youtuber. 19-letni wówczas Szumi, ponieważ takiej ksywki używał wtedy Patec wraz ze swoim przyjacielem Bodziem, postanowili założyć kanał o jakże oryginalnej nazwie Wszystko Vlog. Pierwszy odcinek opublikowany został w sierpniu 2016 roku. Młodzi youtuberzy jako świeżo upieczeni maturzyści poprzez założenie wspólnego kanału szukali sposobu zarówno na nudę, jak i na siebie.
Wszystko Vlog jest to kanał, który będziemy prowadzili. Pokażemy wam ciekawe filmiki o wszystkim i o niczym. Kim jesteśmy? No, ja jestem Szumi, a ja jestem
Szum? Szumi? Szumienie?
Szumi, a ja jestem Bodzio.
Widzom bardzo spodobała się pozytywna energia oraz widoczna gołym okiem szczera przyjaźń między prowadzącymi. Content Wszystko Vlog opierał się, jak sama nazwa wskazuje, w zasadzie na wszystkim. Oprócz zwyczajnych vlogów na kanale mogliśmy znaleźć pranki oraz challenge, które w późniejszym czasie stały się motorem napędowym do generowania chłopakom zasięgów. W polskim internecie zasłynęli oni z organizowania tzw. nocek w najróżniejszych i przy okazji nieodpowiednich do tego miejscach, począwszy od Ikei, aquaparku czy galerii handlowej, aż po park rozrywki Energylandia. Materiały z tej serii spotkały się z największym odzewem pod względem wyświetleń, ponieważ niemal wszystkie z nich przebiły barierę miliona wyświetleń, z czego dwa
Ja chyba tego nigdy nie oglądałam.
najpopularniejsze posiadały ich aż ponad 2 miliony. Wraz z upływem czasu kanał zaczął się rozwijać, docierając do coraz większej ilości osób, natomiast nasi bohaterowie zaczęli mieć problemy związane z połączeniem studiów oraz tworzeniem materiałów. Rok 2019 był okresem, w którym Patec zaczął częściej pojawiać się na odcinkach ekipy niż jako współprowadzący Wszystko Vlog. Po stosunkowo krótkim czasie stał się on pełnoprawnym członkiem załogi Karola Friza. W tym samym roku również opublikowany został ostatni odcinek na kanale Wszystko Vlog, a sam kanał obecnie posiada 276 tysięcy subskrypcji. Widzowie nigdy nie zostali oficjalnie poinformowani o ostatecznym zakończeniu tego projektu, natomiast duża część z nich miała za złe Kubie, że zostawił Bodzia dla ekipy.
Na zdrowie.
Rzeczywistość wyglądała nieco inaczej, o czym obaj panowie bardzo często informowali. Mimo że Wszystko Vlog zawiesił działalność, to nie przekreśliło to przyjaźni między Bodziem a Patecem.
Ale co z drugiej strony ma go prosić? Nie wiem.
Co ważne, Bodzio również dostał propozycję dołączenia do ekipy w tym samym czasie co Kuba Jednak odmówił, kierując swoją karierę w nieco inną, bardziej komfortową dla niego stronę.
O!
Po rozpadzie ekipy Kuba dzięki zasięgom tam zdobytym mógł kontynuować karierę youtubera, skupiając się głównie na kontencie podróżniczym, w którym zresztą doskonale się odnajduje.
Okej.
Bodzio natomiast prowadzi zdecydowanie mniejszy, ale równie ciekawy kanał zahaczający o tematykę samorozwoju oraz szeroko rozumianego lifestyle'u, średnio generując odcinków od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy wyświetleń.
Ej, to nie jest w sumie tak źle.
Obaj panowie wciąż utrzymują relację przyjacielską, od czasu do czasu gościnnie występując w swoich materiałach.
Dobre wyniki.
Przykładem może być filmik zatytułowany jako Noc w choince, który to opublikowany został na kanale Pateca w 2021 roku. Chłopaki poświęcili część odcinka na wspominki dotyczące ich dawnego kanału, co mogło wywołać u widzów wielką nostalgię.
Ulubiony film na wszystko w roku.
Patrzyliśmy się pod
Podszywaliśmy się pod pierwszoroczniaków.
Juliusz Dubiel. To będzie obraz. Ja muszę do toalety.
I ulubiona nocka na wszystko w vlogu.
Strzelałbym, że
Z Karolem, nie? Z Frizem, jak nagrywaliśmy, no to kompletna.
No było wszystko, Kompletna. Udała się, była ciężka i musieliśmy próbować kilka razy. Przyjechała ochrona.
Tutaj jeszcze nie byliśmy. O k***a. O k***a, tu jest alarm.
Być może rozejście się tego duetu uratowało ich przyjaźń, gdyż widać było, iż reprezentowali oni zupełnie różne podejścia w kwestii prowadzenia swoich karier.
Ja nie oglądałam ich w ogóle, tak zauważyłam, że nie kojarzę w ogóle żadnych ich filmików.
Najważniejsze jednak jest to, że zarówno Patec, jak i Bodzio wydają się szczęśliwi w tym, co robią. Jet Crew. Co prawda o chłopakach z Jet Crew zrobiliśmy już jeden materiał, do którego obejrzenia serdecznie zachęcam.
O, to ostatnio było, no.
Jednak ich losy po zawieszeniu projektu bardzo dobrze wpisują się w dzisiejszy temat.
Fajny był ten materiał od Jet Crew.
Australijski kanał Jet Crew prowadzony był przez dwie osoby, Craze'a oraz Frostiego. Pomimo że wszystkie odcinki były nagrywane po angielsku, to nie stanowiło to przeszkody do wejścia na polską scenę YouTube'a.
Takich lubiłam, nie?
Wszystko za sprawą Craze'a, który z pochodzenia jest Polakiem, to też doskonale wiedział, co może przypaść do gustu rodakom. Panowie nie mieli lekko w kwestii prowadzenia kanału, ponieważ nieustannie przeszkadzała im w tym rygorystyczna polityka YouTube'a, która w bardzo krótkim czasie pozbawiła ich ponad 70% materiałów.
Nie znasz ich, Fryzowski? Zajebiste to było.
Major, major videos with like millions of views worth of videos. They've just both gone.
No precaution that this is just gonna. They just took it off. They just all of a sudden, 1 second.
It's gone.
Mimo dwóch takich sytuacji duet się nie poddawał i wciąż dostarczał rozrywkę dla swoich fanów. Przez 8 lat działania na platformie YouTube Jet Crew nieustannie starali się dostarczać content będący wówczas w trendach.
Czy nagrywali test polskiej wody?
To też oprócz przeróbek piosenek, Craze i Frosty nagrywali challenge oraz reakcje na wiralowe filmiki w internecie.
A, wody! Nie wiem. Może?
Rozpoznawalność w Polsce przyniosła im seria, w której Frosty, będący z pochodzenia Australijczykiem, próbuje swoich sił w polskich łamańcach językowych. Ostatni filmik na kanale Jet Crew opublikowany został 6 lutego 2019 roku, a zatytułowany jest Robimy sobie przerwę.
It's crazy, it's hectic. I'm busy, starting it early as hell, finishing late. You know, me and my girlfriend were building a So that's very stressful. I've got family matters as well. You know, there's a lot going on in my life. It's just like hard to
Hard to balance everything, huh?
Było to już kolejne chwilowe zawieszenie kanału ogłoszone przez youtuberów, jednakże tym razem nie powrócili oni po obiecanym czasie, a dokładniej mówiąc nie wrócili wcale.
Bez kitu pamiętam, pciąg.
Sam kanał natomiast zaczął powoli umierać śmiercią naturalną. Z tego duetu tylko jeden z nich, czyli Craze, postanowił kontynuować swoją karierę internetową, podczas gdy Frosty, najwidoczniej przytłoczony rozpoznawalnością, postanowił skupić się na założeniu rodziny i odejściu od nagrywania filmików. Tommy Craze, zgodnie z zapowiedzią zawartą w ostatnim filmie Jet Crew, zaczął rozwijać zaniedbywane przez niego wcześniej dwa kanały, mianowicie Drip Drop oraz kanał Tommy Craze. Ponadto youtuber zaczął mocno angażować się w branżę hip-hopową, tworząc materiały zakrawające o tą tematykę. Obecnie kanał Craze'a zbliża się do przekroczenia bariery 3 milionów subskrypcji, co jest ogromnym wynikiem zważywszy na wcześniejsze zasięgi w Jet Crew.
Ale to jest faza. No.
Niezaprzeczalnie Tommy w umiejętny sposób wykorzystał angaż w projekcie z Frostym i potrafił go odpowiednio przełożyć na własną działalność. Ben Frosty natomiast odsunął się od social mediów i miejmy
I jeszcze zajebiste u nich było to, że oni tak naprawdę praktycznie każdy filmik mieli przetłumaczony na polski i to nawet chyba ludzie tam tłumaczyli, bo się angażowali w to, żeby właśnie robić napisy do tego, że oni gadali normalnie po angielsku, a można było sobie napisy włączyć na YouTube i to było mega zajebiste. Nawet jak ktoś nie obczajał, to mógł też to wykorzystywać w sumie do nauki języka, nie?
nadzieję, że prowadzi spokojne życie z rodziną, tak jak je sobie zaplanował. Jak można zauważyć na powyższych przykładach, istniało wiele powodów, dla których tylko jedna osoba z zaprezentowanych duetów rozwinęła swoją karierę na większą skalę.
Siemano Magda.
Taka kolej rzeczy była bardzo często decyzją drugiej strony, która świadomie kierowała w przeciwnym kierunku lub całkiem przerywała swoją karierę internetową. Podzielcie się w komentarzu innymi duetami youtuberów, których oglądacie lub kiedyś oglądaliście.
Fajny odcinek w sumie.